Cześć, z tej strony B123 i witam was w kolejnym odcinku z serii Poezja Widzów, a także w kolejnym odcinku z serii, znaczy no, nie jest właśnie takim, można powiedzieć, podserii do tej serii, bo to już jest piąta część Żółtych Trupów, czyli opowiadania autorstwa Mateusza z kanału Mateusz316, który opowiada o postaciach właśnie z naszego serwera, które muszą radzić sobie w bardzo trudnym świecie, jakim jest świat objęty apokalipsą zombie. W głosowaniu wygrało... No, daliście w każdym kolejnym głosowaniu oddajecie więcej głosów, co mnie bardzo... Jestem z tego bardzo zadowolony. I też odcinek ten ostatni ładnie tam w porównaniu do poprzedniego wypadł. No i tak. 23% zdobyła opcję, żeby zostać w tymczasowym obozie i liczyć na powrót Damiana. Czyli najmniej 30% zyskała opcja, by rozdzielić się i poszukać Damiana może sprawniej i szybciej, a część jeszcze by została w tym obozie, część szukała, jakoś tam podzielić się. A najwięcej waszych głosów zebrała odpowiedź wspólnie pójść poszukać Damiana, żeby cała ekipa tam poszła go poszukać. I to uzyskała aż 47% głosów. Zaczynajmy zatem czytać. Rozdział 5. Farma. 2 września 2031 roku. Po dłuższej rozmowie Żywiec Original doszło do porozumienia, by wspólnie poszukać Damiana. Jednak John nalegał, by przynajmniej zostawić mu wiadomość, gdyby wrócił na autostradę. W tym celu grupa zostawiła kartkę przy kamperze, na której napisali wiadomość dla Damiana, by czekał, gdyby ich tu nie było. Grupa udała się do lasu tam, gdzie poszła horda. Miejcie oczy dookoła głowy, powiedział John. Grupa szła powoli, obserwując okolice. John i Gaming wzięli ze sobą strzelby, Mateusz karabin snajperski, a pan Tomasz pistolet, ponieważ nadal bolała go ręka i nie mógł skutecznie strzelać z większej broni. Na trawie widać ślady. Powinniśmy iść za nimi i może czegoś się dowiemy, powiedział Mateusz. Tak, są bardzo wyraźne, ale trudno się dziwić, skoro przychodziła tędy horda, odparł John. Grupa szła kilka minut ze śladami, aż trafiła na obozowisko w lesie. Było ono podobne do tego, które sami założyli na początku epidemii. Stały tam namioty i zgaszone ognisko. Powinniśmy to sprawdzić. Może tam właśnie ukrył się Damian, powiedział Gaming. Grupa zbliżyła się do obozowiska, jednak wyglądało ono na opuszczone. Halo, jest tu kto? Zapytał pan Tomasz. Przychodzimy w pokojowych zamiarach, dodał John. Nikt nie odpowiadał. Mateusz zajrzał do jednego z namiotów i ujrzał tam martwego człowieka, a obok karabin snajperski oraz trochę amunicji, które postanowił zabrać. Masz tam coś? Zapytał Gaming. Nic tu nie ma, jakiś chłop się tu zabił, odparł Mateusz. Idźmy dalej, nic więcej tu nie znajdziemy, odparł John. Masakra, dodał pan Tomasz.
Grupa poszła dalej lasem, by szukać Damiana. Po kilku minutach zauważyli dwóch zombie idących w oddali. Być może odłączyli się od hordy. Nie jesteśmy tu bezpieczni, powiedział John. Ale nie możemy teraz odpuścić, powinniśmy dalej szukać, odparł Gaming. Zgadza się, dodał Mateusz. Nie mówię, że mamy zrezygnować. Też chcę go odnaleźć, po prostu mówię, byście byli uważni, rzekł John. Grupa szukała dalej, a w tym czasie Axray, Żółty, Jagoda oraz Dawid dojechali na farmę Michała. <clears throat> Zaparkowali samochód obok domu. Jednak nie zauważyli nikogo na zewnątrz. Michale, już jestem! Krzyknął Axray. Nikt nie odpowiedział. Dziwne, może gdzieś wyszli, powiedziała Jagoda. Ale odklejeńcy, dodał Żółty. Nagle drzwi się otworzyły i wyszedł z nich mężczyzna w wieku około 50 lat. Kim jesteście i co robicie na mojej ziemi? Zapytał. Jestem przyjacielem Michała. Zaproponował mi, byśmy przyjechali do niego na farmę, odpowiedział Axray. Nie powinno was tu być, odparł mężczyzna. Nagle z domu wyszedł Michał. Przepraszam za mojego ojca, ale wczoraj miał ciężką noc i nie jest sobą, powiedział Michał. Rozumiem to, sam mam czasem gorsze dni, ale nie będziemy sprawiać problemu, powiedział Axray. Ty to masz codziennie gorszy dzień, żywiec, pomyślał Żółty. Axray to mój przyjaciel wielu lat. Można mu zaufać, powiedział Michał. Ojciec Michała nie był entuzjastycznie nastawiony co do Axraya i jego grupy. Jednak wiedział, że Michałowi zależy na tym, by Axray do nich dołączył. No dobra, przyjmiemy was, ale tylko jeśli zgodzicie się na nasze warunki, powiedział ojciec Michała. W porządku, zależy nam tylko, by zadomowić się w jakimś bezpiecznym miejscu. To wszystko, odparł Axray. Jak się nazywasz? Zapytał. Jestem Wojciech, odparł ojciec Michała. Miło mi cię poznać, jestem Axray, rzekł Axray. Jeśli chcecie tu zostać, zamieszkacie w domu obok. Czułbym się trochę nieswojo z obcymi w jednym domu. A poza tym nie mamy tyle łóżek. Dodatkowo nie wolno wam się zbliżać do gospodarstwa bez mojej zgody. To mój warunek i musicie go zaakceptować, powiedział Wojciech. Nie zależy nam, by robić wam pod górkę. Chcemy tylko dostać dom w bezpiecznej okolicy, a taka jak tu wydaje się aż nadto bezpieczna, odparł Axray. Jeśli mogę zapytać, ilu was jest? Zapytał. Jest nas pięciu. Ja, mój syn Michał, co z języka elfickiego znaczy któż jak Bóg, mój młodszy brat Andrzej, syn Maciej i córka Nikola. Do wczoraj była z nami moja żona, ale zachorowała na tego wirusa i musieliśmy odciągnąć ją od domu. Bardzo mi przykro. Mam nadzieję, że nie stracisz pozostałych, rzekł Axray. Stracisz? Zapytał Wojciech. Nie, to tylko stan przejściowy, dopóki nie wynajdą lekarstwa, powiedział. Obawiam się, że nie. Większość ludzi umarła, miasta zostały przejęte przez zombie. Naprawdę wątpię, że ktokolwiek pracuje nad lekarstwem, rzekł Axray. Bzdura. Ludzie konfrontowali się z wieloma wirusami i zawsze udawało się je pokonać, odparł Wojciech.
Myślę, że tym razem jest inaczej, powiedział Axley. Za każdym razem mówię, że teraz jest inaczej. Za każdym razem mówią, że teraz jest inaczej, odparł Wojciech. Ale tym razem to prawda, rzekł Axley. Bóg nie pozwoliłby na coś takiego, powiedział Wojciech. Nie wierzę w Boga, rzekł Axley. Nasza rodzina jest wierząca. Jeśli chcesz, byśmy ci zaufali, powinieneś wyznawać podobne wartości, powiedział Wojciech. Gdy ostatnio się modliłem, zostałem potrącony przez samochód, a gdy się obudziłem, moje życie stało się ciągłą walką o przetrwanie. Od tej pory przestałem zadawać się z Bogiem, odparł Axley. Ale jednak udało ci się przeżyć, mimo że nie miałeś dużych szans. Nic ci to nie mówi? Zapytał Wojciech. Tylko to, że Bóg ma bardzo dziwne poczucie humoru, rzekł Axley. Nie zgadzam się z tobą, ale ze względu na miłość do bliźniego pozwolę wam tu zostać, rzekł Wojciech. Axley i reszta udali się do domu obok, by rozpakować rzeczy. To nie było mądre, Żywiec, powinniśmy być dla niego mili, powiedział Dawid. Mam to kurde w dupie, kolego, rzekł Axley. Tato, zamierzasz im powiedzieć? Zapytał Michał. Jeszcze nie wiem, odparł Wojciech. 40 minut później Axley, Żółty, Dawid i Jagoda zabrali wszystkie swoje rzeczy do domu obok farmy i w końcu mogli spokojnie odpocząć. Dom ten leżał około 150 metrów od domu rodziny Michała. Mimo to był stąd dobrze widoczny, ponieważ dzieliły je tylko puste pola. Gdy Axley i spółka wprowadzali się do domu, Michał i jego brat Maciej udali się do lasu, by zapolować. Las znajdował się niecały kilometr od farmy i wciąż było tam sporo zwierząt. W międzyczasie Żywiec Original wciąż szukali Damiana w lesie. Jednak poza pojedynczymi zombie nie znaleźli nic szczególnego. Powinniśmy niedługo wracać, by nie stracić orientacji, powiedział John. Chcesz teraz odpuścić? Zapytał Gaming. Nie możemy wykluczać scenariusza, że Damian wrócił na autostradę i na nas czeka. Wydaje mi się to bardzo logiczne, niż że chodzi teraz gdzieś po lesie, odparł John. Może masz rację, odparł Gaming. W tym momencie Mateusz usłyszał kroki w lesie. Chyba coś słyszałem, powiedział Mateusz. Grupa zamilkła i zaczęła wsłuchiwać się w kroki. Faktycznie, ktoś tam jest, powiedział pan Tomasz. W tym momencie ujrzeli Pyrę, który wyłonił się zza drzew. Pyra miał na sobie koszulkę z logiem PiSu, a w rękach trzymał karabin snajperski. Co ty tu robisz, ziemniak? Zapytał John. Poluję, odparł Pyra. Widziałeś może Damiana? Zapytał Gaming. Nie, odparł Pyra. Chcesz do nas dołączyć? Zapytał John. A kim wy jesteście? Zapytał Pyra. Nazywamy się Żywiec Original, rzekł John. Żywiec jest smutny, odpowiedział Pyra, po czym odwrócił się i zniknął gdzieś w lesie. Ale głupie dziecko, powiedział Mateusz. Chyba wiem, czemu nie chciał do nas dołączyć, powiedział pan Tomasz. Bo jest przykry i tyle, odparł Gaming. Nie chodzi o to, widzieliście jego koszulkę? Zapytał pan Tomasz. Nie zwróciłem uwagi, co z nią? Zapytał Gaming.
Widniało na niej logo PiSu, rzekł pan Tomasz. Prawdopodobnie należy do grupy Franka, dodał. Faktycznie, zwróciłem uwagę na tą koszulkę. To może mieć sens, rzekł Mateusz. Jeśli są razem, to prawdopodobnie zbierają ludzi i być może będą chcieli nas zaatakować. Musimy powiększyć naszą grupę. W czwórkę nie jesteśmy silni, powiedział John. Grupa dyskutowała o potencjalnym planie Franka i doszła do wniosku, że wrócą na autostradę, by sprawdzić, czy nie wrócił Damian. Jednak po kilku minutach drogi usłyszeli strzał z karabinu snajperskiego w lesie. Po krótkiej dyskusji uznali, że pobiegną w stronę dźwięku, by sprawdzić, co się stało. Gdy dotarli na miejsce, zauważyli Macieja oraz Michała, który leżał na ziemi. Co się stało? Zapytał Mateusz. Ktoś postrzelił mojego brata, powiedział Maciej. Szybko, pomóżcie mi go stąd wydostać, dodał. Maciej i Mateusz zabrali Michała i cała grupa zaczęła uciekać. Kto go postrzelił? Zapytał John. Nie mam pojęcia, nie widziałem sprawcy, odparł Maciej. To pewnie Pyra, powiedział pan Tomasz. Kim jest Pyra? Zapytał Maciej. Smutnym dzieckiem, odparł Tomek. Widzieliśmy go niedawno w okolicy, jak bawił się karabinem snajperskim, dodał. Gdzie właściwie biegniemy? Zapytał Gaming. Mieszkał niedaleko stąd. Mój ojciec jest lekarzem. Pomoże Michałowi, jeśli zaniesiemy go do domu, powiedział Maciej. Grupa poszła za Maciejem, aż dotarli do farmy. Ojciec Michała zauważył przez okno, że ktoś biegnie w stronę jego domu i od razu wyszedł na zewnątrz. Gdy zobaczył, że Michał został ranny, przeraził się. Co się stało? Ugryźli go? Zapytał Wojciech. Postrzelili, odparł Maciej. Jak to? Zapytał Wojciech. Nie mam na to teraz czasu, pomóżmy mu, powiedział Maciej. Grupa pomogła zanieść Michała do domu, a w tym czasie Wojciech przygotował narzędzia medyczne. Nadal oddycha, to dobrze, ale jeśli kula uszkodziła narządy, może umrzeć, powiedział Wojciech. Możemy jakoś pomóc? Zapytał John. Nie, zróbcie mi miejsce. A jeśli będę potrzebować pomocy, poproszę moją rodzinę. Na razie chcę, byście wyszli z domu, powiedział Wojciech. <clears throat> Żywiec Original wyszli z domu, po czym ujrzeli Axreya i resztę, którzy również wyszli na zewnątrz, widząc przez okno swoich przyjaciół. Obie grupy przywitały się serdecznie oraz po krótkiej dyskusji uznały, że połączą siły. Uważajcie na pisowców Franka, to prawdopodobnie oni postrzelili Michała, a zeszłej nocy zabili Elana Fisza, powiedział John. Kim są pisowcy Franka? Zapytał Axrey. Ludzie w koszulkach PiSu, na razie niewiele o nich wiemy, a do grupy na pewno należy Franek i Pyra, rzekł John. Co robiliście na farmie? Zapytał pan Tomasz. Niedawno tu dotarliśmy, ale rodzina Michała nie jest zbyt gościnna, dlatego mieszkamy w domu obok. Myślę, że znajdzie się tam dla was miejsce, rzekł Axrey. Dziś rano zaginął Damian i być może czeka na nas na autostradzie. A dodatkowo zostawiliśmy tam kampera z dużą ilością zapasów. Będziemy musieli wrócić i przyjechać nim tutaj. Mam nadzieję, że pisowcy nie będą pierwsi, powiedział John. W takim razie powinniśmy działać szybko, powiedział Axrey. Więc ruszajmy, rzekł John. Chwila, chcesz wysłać wszystkich ludzi? Zapytał Axrey. Tak, nie powinniśmy się rozdzielać, w grupie jesteśmy silniejsi, rzekł John. A co jeśli Michał będzie potrzebował pomocy? Zapytał Axrey. Jego ojciec powiedział, że sami się tym zajmą. Poza tym Michał to nie nasz problem. Musimy dbać o własną grupę, odparł John. Ale Michał to mój przyjaciel, należy do grupy tak samo jak reszta, powiedział Axrey.
Axel i John dyskutowali, nie mogli dojść do porozumienia. Jednak większość grupy popierała Axela, więc John musiał uznać jego zdanie. Jednak nie podobało mu się to. Do tej pory sam podejmował kluczowe decyzje i był w stanie przekonać grupę do jego zdania. A teraz musiał przystać na pomysł Axreya. W takim razie, kto pójdzie zabrać rzeczy z autostrady? Zapytał John. Jeśli gdzieś w okolicy czają się pisowcy, powinniśmy ruszyć większą grupą. Jestem gotowy zabrać wszystkich ludzi z mojej grupy, ale potrzebuję też kogoś od was, byśmy wiedzieli, gdzie iść. W takim razie zostawię ci Mateusza i Gaminga, rzekł John. A ty nie idziesz? Zapytał Axel. Nie, zostanę, gdyby Michał potrzebował pomocy. Tomek też powinien zostać, jego ręka nie wygląda najlepiej, powiedział John. Grupa wyruszyła na autostradę, by zabrać zapasy zabrane przez żywiec Original. A Tomek i John zostali w domu. Po kilku minutach w domu pojawił się wujek Michała, Andrzej. Potrzebujemy waszej pomocy, powiedział Andrzej. Andrzej, Tomek i John udali się z powrotem do domu Michała. O co chodzi? Zapytał John. Michał przeżyje, tylko jeśli dostanie odpowiednie leki. Niestety nie posiadam żadnych z nich, ale wiem, gdzie można je znaleźć, powiedział Wojciech. Niech zgadnę, pewnie chcesz, byśmy tam poszli i ci je przynieśli, zapytał John. Byłbym bardzo wdzięczny, rzekł Wojciech. A dlaczego to my mamy to robić? Zapytał John. Może dlatego, że dałem wam schronienie w bezpiecznym miejscu. To za mało? Zapytał Wojciech. Tomek nie pójdzie, jest ranny, powiedział John. Wojciech popatrzył na Tomka i zauważył, że faktycznie ma bandaż na ręce. Pokaż rękę, powiedział Wojciech. Tomek wystawił rękę, a Wojciech lekko obwinął bandaż, po czym Tomek poczuł duży ból. Zostaw, to boli! Krzyknął Tomek. Twoja ręka nie wygląda dobrze. Ty również potrzebujesz leków. Jeśli ich nie dostaniesz, możesz umrzeć, powiedział Wojciech. John zrozumiał, że sytuacja Tomka nie jest dobra i wiedział, że nie może pozwolić na stratę kolejnego człowieka z jego grupy. Gdzie znajdę te leki? Zapytał John. Niedaleko stąd jest szpital. Znajdziesz tam wszystko, czego potrzebuję. Przygotuję ci listę, powiedział Wojciech. Mam tam iść sam? Zapytał John. Wykluczone, pełno tam zarażonych, potrzebujesz wsparcia, odparł Wojciech. Moja grupa poszła zabrać zapasy z autostrady, może poczekamy, aż wrócą, zapytał John. Nie, musimy to zrobić do końca dnia. Inaczej ryzykujemy, że Michał umrze, Tomek również, rzekł Wojciech. Ktoś z twojej rodziny umie strzelać? Zapytał John. Michał i Maciej, rzekł Wojciech. Więc jest nas tylko dwóch, powiedział John. Wierzę, że dacie radę, musimy zaryzykować, rzekł Wojciech. Walczymy o życie dwóch ludzi, dodał. Ruszajmy więc, rzekł John. John wziął strzelbę, a Maciej karabin snajperski. Dodatkowo obaj zabrali pistolety oraz petardy do wabienia zombie i pojechali w kierunku szpitala. Słońce powoli już zachodziło, więc nie mieli wiele czasu. Gdy dotarli na miejsce, zauważyli, że szpital jest otoczony przez dziesiątki zombie. To nie będzie proste, powiedział Maciej. Ale damy radę. Musimy działać jak drużyna i tylko wtedy się uda, rzekł John. Dobra, daj mi chwilę, powiedział Maciej. Wszystko git? Zapytał John. Tak, już jestem gotowy. Do dzieła, powiedział Maciej. Musimy się jakoś odciągnąć od wejścia. Rzucę petardę nową w stronę parkingu, powiedział John, po czym rzucił petardę. Zombie poszły za dźwiękiem, a droga do szpitala była otwarta. John i Maciej szybko pobiegli i weszli do środka. Łatwo poszło, rzekł Maciej. Dobra, teraz tylko znaleźć te leki, powiedział John.
John i Maciej szli korytarzem, aż dotarli do magazynu. Tutaj na pewno znajdziemy sporo przydatnych rzeczy, powiedział John, który otworzył drzwi do magazynu i wszedł do środka. Maciej wszedł za Johnem i zamknął drzwi. Magazyn był pełen leków. John i Maciej bez problemu znaleźli to, o co prosił Wojciech. Dodatkowo wzięli kilka innych leków, które mogłyby się przydać. Gdy zapełnili plecaki, uznali, że czas wracać. Jednak po otworzeniu drzwi magazynu zauważyli, że z końca korytarza zbliża się horda zombie, która ich zauważyła. Nie damy rady, jest ich zbyt wielu, powiedział John. O kurczę. Pytanie do widzów. Co powinni zrobić John i Maciej? Uciekać korytarzem w przeciwną stronę? Zostać w magazynie i liczyć, że horda ich ominie. O kurde. Naprawdę dwie ciekawe opcje. I może... Oj, mamy tylko dwie opcje, to może być mega wyrównane głosowanie. A to bardzo fajnie nawet. To mi się podoba, chyba że jeszcze jest... Nie, już nie ma więcej. Mamy dwie opcje. <clears throat> Ciekawy wątek właśnie z tym, że mamy oprócz zagrożenia w postaci zombie, Franek uformował swoją grupę. Tym samym mamy kolejne zagrożenie, kolejną taką jakby nazwijmy to frakcję. Także to na plus. W ogóle ciekawe, że Mateusz wiedział, że lubię strzelby. W sensie, jeżeli chodzi o granie w gry chociażby, no bo w prawdziwym życiu to wiadomo, że nie używam. Także tutaj też na plus to. Też ciekawe, czy ten człowiek z namiotu to był zwykły random, ale chyba tak, no. To raczej to była postać bez jakiejś większej, głębszej historii. I czy coś jeszcze miałem powiedzieć na temat, bo nie chciałem przerywać podczas czytania, żeby nie psuć klimatu, nie? Czyli tak, dwóch, trzech bohaterów takich głównych mamy wykluczonych na razie z rozgrywki, to nazwijmy Damiana, Michała i Tomka. John z Maciejem są tutaj. Tamta grupa ruszyła po ten kamper, to też może być bardzo ciekawy wątek fabularny. No dobra, także to chyba bym tyle. No fajny rozdział. Było dużo akcji, działo się, także coraz to więcej akcji. Oczywiście chyba w większości to opowiadanie, tak jak już mówiłem w poprzednich odcinkach i tak jak sam Mateusz mówi, jest na The Walking Dead właśnie wzorowane, tylko dzieje się w Polsce i mamy bohaterów polskich. Także taka jest różnica. I czy coś jeszcze powinienem powiedzieć? Wydaje mi się, że nie. Oczywiście piszcie swoje opinie w komentarzach, jak wam się podobał ten rozdział, co byście zrobili dalej. No i ode mnie to tyle, także trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!